które mają bardzo ważną rolę do odegrania, jeżeli chodzi o odstraszanie agresora, które razem z czołgami Abrams stanowią zaporę nie do przebicia, zaporę odstraszającą właśnie rosyjskiego agresora. Te śmigłowce to forma takiej współpracy pomostowej pomiędzy Polską a Stanami Zjednoczonymi. Dwa lata temu, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, wynegocjowałem z ówczesnym sekretarzem obrony Lloydem Austinem właśnie taką formułę współpracy przed zawarciem kontraktu na dostarczenie dziewięćdziesięciu sześciu śmigłowców uderzeniowych. Stany Zjednoczone zobowiązały się do dostarczenia do Polski ośmiu śmigłowców, które byłyby wykorzystywane do szkolenia polskich pilotów. Tak żeby potem, kiedy pierwsze śmigłowce zamówione w Stanach Zjednoczonych trafią na wyposażenie polskiego wojska, mogły płynnie być włączone w cały system obrony i odstraszania zbudowany we współpracy ze Stanami Zjednoczonymi. A więc można powiedzieć, że te śmigłowce są pozyskane nie dzięki koalicji trzynastego grudnia, tylko pomimo tej koalicji. Gdyby rządziło Prawo i Sprawiedliwość, gdybym był dłużej ministrem obrony narodowej, to zapewniam Państwa, że te śmigłowce trafiłyby do polskiego wojska rok wcześniej, przynajmniej rok wcześniej, bo wszystko było już domówione. No ale przyszła koalicja trzynastego grudnia, zaczęły się audyty, zaczęło się szukanie dziury w całym i tak straciliśmy ponad rok na właśnie działania P R-owe rządu koalicji trzynastego grudnia, przy czym pamiętajmy, że za naszą wschodnią granicą toczy się wojna. Te działania, które powinny być skoncentrowane na budowie siły polskiego wojska, niestety zostały zahamowane. dziewięćdziesiąt sześć śmigłowców uderzeniowych Apache, tyle potrzeba polskiemu wojsku. Siły lądowe na taką wielkość określiły potrzeby. Kiedy dziś słyszę, że jest ich za dużo, to proszę Państwa, jeżeli Wojsko Polskie ma być pierwszą pod względem siły armią w Europie Sojuszu Północnoatlantyckiego, to tyle potrzebujemy śmigłowców, dziewięćdziesiąt sześć śmigłowców, żeby realnie odstraszyć agresora, żeby nie dopuścić do tego, żeby Polska została zaatakowana. Niepokoi natomiast to, że inne przedsięwzięcia, które były przygotowywane za rządów Prawa i Sprawiedliwości, zostały wyhamowane. Wielkim skandalem jest unieważnienie postępowania na pozyskanie śmigłowców Black Hawk.
śmigłowców produkowanych w P Z L Mielec. Zagrożone jest tysiąc sześćset miejsc pracy, no i przede wszystkim zagrożony jest proces wymiany floty śmigłowcowej z postsowieckiej na nowoczesną, właśnie na taką, która będzie realnie odstraszać agresora. Również skandalem jest to, że zamówiono jedynie sto jedenaście spośród tysiąca czterystu bojowych wozów piechoty Borsuk. To jest zbyt mała liczba. Kiedy jeszcze słyszymy, że Unia Europejska prawdopodobnie wyłączy bojowy wóz piechoty Borsuk z możliwości pozyskiwania tego sprzętu w ramach środków unijnych, no to widzimy, jaką siłą dysponuje koalicja trzynastego grudnia w relacjach między Polską a Unią Europejską. Żadną siłą, proszę Państwa, żadną siłą. Więc konkludując, ważne jest to, żeby procesy, które zostały rozpoczęte za rządów Prawa i Sprawiedliwości, były kontynuowane, procesy związane z budową siły polskiego wojska, z budową siły odstraszania agresora, a niestety pod rządami koalicji trzynastego grudnia te procesy zostały wyhamowane. Chwalą się zamówieniami, które były przygotowywane za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości. Własnych zamówień koalicja trzynastego grudnia po prostu nie ma.
Szanowni Państwo, wielkim dziedzictwem rządów Prawa i Sprawiedliwości były zmiany w dziedzinie obronności i bezpieczeństwa. Można powiedzieć, takie dwa, dwa wielkie sukcesy to przede wszystkim wprowadzenie, no, panie premierze, doktryny Błaszczaka, to znaczy obrony każdego centymetra polskiej ziemi. Odejście od tej fatalnej z czasów Donalda Tuska filozofii obrony Polski na linii Wisły, bo Polski na linii Wisły nie da się bronić. Na linii Wisły broni się Republikę Federalną Niemiec. I druga kwestia, fundamentalna, to znaczy nigdy po osiemdziesiątym dziewiątym roku nie było aż tak wielkiej modernizacji technicznej Wojska Polskiego. I to jest również wielka zasługa pana premiera Mariusza Błaszczaka, ponieważ dzięki właśnie tym działaniom podejmowanym przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, przez ministra obrony narodowej pana premiera Błaszczaka, mamy w naszych zasobach, czy będziemy mieć w naszych zasobach najnowocześniejszy sprzęt na świecie. Samoloty F trzydzieści pięć, lekkie myśliwce F A pięćdziesiąt, czołgi K dwa, armatohaubice K dziewięć, ale także wsparcie polskiego, rodzimego sektora, armatohaubice Krab, czy też wprowadzenie do produkcji seryjnej właśnie armatohaubic Krab, czy też karabinków Grot. I mogę tak wymieniać, wymieniać, wymieniać. Dziś się spotkaliśmy z Państwem, żeby powiedzieć o dobrej informacji polegającej na tym, że do polskiej, do polskiego wojska trafią właśnie te śmigłowce uderzeniowe Apache.
Tylko, szanowni państwo, zasadniczy problem obecnej ekipy rządzącej jest taki, że oni są jak ten przysłowiowy piłkarz, który stoi na linii bramkowej, ten snajper, ten atakujący, który tylko dostawia nogę. Bo de facto jesteśmy w takiej sytuacji, że pan premier Błaszczak, jego ekipa w Ministerstwie Obrony Narodowej, no wyprowadziła tą całą akcję, przekiwała całą, przekiwała swoją konkurencję, drużynę konkurentów, doprowadziła piłkę pod linię bramkową i tylko trzeba wystawić nogę, tylko obecna ekipa rządząca z panem Kosiniakiem i panem Kłamczykiem, no, Tomczykiem, no oni często się potykają na tej linii bramkowej i zamiast doprowadzać proste sprawy do końca, te sprawy są zatrzymywane. Można powiedzieć, że został jeden wielki hamulec ręczny zaciągnięty na zakupach zbrojeniowych i to, co mówi pan premier Błaszczak, jeżeli chodzi o Apache, to ten kontrakt powinien o wiele wcześniej zostać zawarty. On był gotowy w szufladzie, on powinien zostać de facto zawarty na początku roku, na początku stycznia. My o to apelowaliśmy na Komisjach Obrony Narodowej, mówiliśmy o tym na łamach debat w parlamencie. Tylko problem jest inny, szanowni państwo, bo ja tu nawet mogę tak złośliwie powiedzieć, chciałbym skrytykować Ministerstwo Obrony Narodowej za ich działania w tym zakresie, tylko że oni żadnych działań nie podejmują. To jest ten zasadniczy problem. Poza już można powiedzieć de facto wynegocjowanymi kontraktami, jak na Apache czy na I B C S, czyli ten system, ten mózg do obrony przeciwlotniczej, oni de facto nic nowego, żadnych nowych kontraktów nie zawierają. I to jest ten zasadniczy problem. Nie zawierają ich z dwóch powodów. Po pierwsze, Kosiniak-Kamysz i Tomczyk to są nieudacznicy. To są ludzie, którzy nie mają elementarnej wiedzy w tym zakresie. I z drugiej strony nie ufają specjalistom, którzy są w Agencji Uzbrojenia, co też trzeba jeszcze dodać, że Agencja Uzbrojenia jest to również instytucja, która została powołana za czasów pana premiera Błaszczaka i doskonale się sprawdziła. I to trzeba sobie jasno powiedzieć, że trzeci rok funkcjonowania Agencji Uzbrojenia i widać wyraźnie, że to był strzał w dziesiątkę połączenia tych dwóch inspektoratów i tam pracują fachowcy, tylko dzisiaj widzimy, że w budżecie nie ma odpowiednich środków na Agencję Uzbrojenia, to po pierwsze, a po drugie dwadzieścia miliardów złotych nie zostało wydatkowane w ubiegłym roku, jeżeli chodzi o modernizację techniczną Wojska Polskiego. To jest po prostu, szanowni państwo, skandal. Jeżeli z Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych, czyli kolejnej, kolejnego instrumentu stworzonego przez pana premiera Błaszczaka, aż dwadzieścia miliardów złotych nie jest wydatkowane, to ja się pytam, dlaczego oni tego nie zrobili? Po prostu są nieudacznikami. Nie ma programu Orka, nie ma kolejnych zamówień na K dwa, nie ma umowy na HIMARSy. Minister Zalewski mówi na pytanie zadane mu na Komisji Obrony, że my pięćset sztuk HIMARSów nie potrzebujemy.
Ta mikromania w zakresie bezpieczeństwa odbije nam się czkawką, szanowni państwo. Bo rolą odpowiedzialnego ministra jest planowanie i wdrażanie tych planów i szukanie finansowania. To, co robił pan premier Błaszczak wraz ze swoim zespołem. Dlatego też w ramach spotkań tej Rady Modernizacji Technicznej ona się odbywała de facto co miesiąc, nawet może kilka razy w miesiącu. A dziś mamy informację, że ona się odbywa, nie wiem, pięć razy, cztery razy w roku. No szanowni państwo, obecna ekipa rządząca całkowicie zostawiła temat bezpieczeństwa gdzieś na uboczu. Pan Kosiniak-Kamysz, pomimo tego, że dostał resort siłowy, zapuścił brodę, to jednak tego pierwiastku męskości w sobie nie ma i nie jest w stanie przekonać Donalda Tuska do tego, że temat bezpieczeństwa jest kluczowy. A wszyscy pamiętamy, jak Donald Tusk rządził, ponieważ wtedy zamiast zakupu, zamiast zawierania nowych kontraktów zbrojeniowych, był hamulec znowu ręczny na to, były likwidowane jednostki wojskowe, które później pan premier Błaszczak musiał odtwarzać. Więc, szanowni państwo, zwracamy na to uwagę. My również w pracy parlamentarnej będziemy bardzo mocno teraz punktowali te działania, które podejmuje obecna ekipa rządząca. I także cieszy nas bardzo to, że zwierzchnikiem sił zbrojnych będzie pan prezydent Karol Nawrocki, a nie Rafał Trzaskowski, który zamiast tęczowej flagi teraz pewnie by latał z białą flagą.
Czy pytania jakieś państwo mają?
Chciałam zapytać jednak o tę ewakuację z Izraela, Małgorzata Gałka w Polsce dwadzieścia cztery, bo od wczoraj mamy tak naprawdę chaos informacyjny ze strony rządowej. Z jednej strony Ministerstwo Spraw Zagranicznych mówi o tym, że żadnej ewakuacji nie prowadzi. Z drugiej strony mamy informację o tym, że jednak jakieś komercyjne działania są robione. Jan Grabiec pisze, że będzie ewakuacja. Jak to powinno wyglądać? Czy ktoś tu zawinił? Jeżeli tak, to kto?
To jest bezwład koalicji trzynastego grudnia. No, odpowiedzialny za rząd jest premier, szef rządu Donald Tusk. W tej sprawie się nie wypowiada. Jak widać, nie interesują go losy Polaków, którzy są w Izraelu, którzy wymagają tego, żeby ich wspierać, żeby zapewnić im bezpieczeństwo. Porównajmy tą sytuację ze zdarzeniami z października dwudziestego trzeciego roku. Wtedy reakcja była natychmiastowa. Sam uruchomiłem samoloty Herkules, które poleciały po polskich obywateli, żeby polscy obywatele mogli wrócić jak najszybciej do domu. No ale cóż, mamy taką władzę, która obiecuje, bo cóż szkodzi obiecać. W związku z tym ministrowie rządu Donalda Tuska obietnice składają. Rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych mówi coś zupełnie przeciwnego.
Mamy sytuację rozkładu instytucji państwa polskiego, bo premier rządu jest zainteresowany wprowadzaniem demokracji walczącej, represjonowaniem opozycji, atakami na opozycję. Sam w stanie nie jest jakiegokolwiek programu sformułować czy też wprowadzić, a więc państwo Tuska to państwo z dykty.
Ja tylko jedną rzecz, pani redaktor. Jedyny samolot, na którym zależy Donaldowi Tuskowi, to ten z Gdańska do Warszawy, który leci, w, leci we wtorek, a wraca w czwartek. Więc naprawdę my nie mamy żadnych złudzeń co do tego, że ta ekipa to są zuchwali, źli, skorumpowani ludzie, którzy mają gdzieś Polaków. I Polacy, patrząc na to, jak głosowali w ostatnich wyborach, również nie chcą, żeby ta zła, skorumpowana, skompromitowana ekipa rządziła, bo nie, potrafi, nie potrafią się zajmować polskimi sprawami. Jeżeli nie potrafią się zająć obywatelami polskimi, którzy polecieli do innego państwa, to ta władza nie ma żadnej legitymacji do tego, żeby rządzić.
Dziękuję.